Siemka, dzisiaj taki szybki poradniczek, jak usunąć takie kropki z asfaltu na lakierze. Najbardziej wkurzające jest to na białym lakierze, kiedy wszystko widać. E, możemy kupić taki profesjonalny do tego środek, na przykład tam e, Tar Remover. Tutaj jest napisane: usuwa asfalt, smołę i ślady po naklejkach. I producent mówi tu na przykład, żeby to wstrząsnąć, spryskać na trzydzieści sekund i zobaczyć, jak to działa. Spryskałem, już możecie zauważyć, że te ślady się zaczęły rozmywać. Zobaczcie, że już to fajnie szybko działa. I teraz tu mam akurat kawałek papieru. To fajnie, wszystko tak jak tutaj nawet jeszcze są takie o ślady. Znika. Także myślę, że warto sobie zakupić jakiś środek. Drugą opcją jest na przykład Brake and Clutch Cleaner. To jest tutaj w sprayu akurat. Też jeżeli tutaj mamy kropkę, spsikamy, też swobodnie to wyczyścimy. Także takie dwa środki można sobie zastosować, aby wyczyścić auto z tych wkurzających czarnych kropeczek. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że choć trochę Wam pomogłem. Pozdrawiam, cześć.